Maniek, rusz panie, trzeźwy czy na stanie. U nas to gibanie wielkie, relaksowanie, pierwsze danie, taki bajer.
Okej. Na sobotę ustawiłem się z krebokiem. Skończę robotę, potem będzie okej. Wiem na sto procent, chłopie, bez przekrętów. Masz własny styl.
To ten świat mnie porwał, dusi jak zasrana anakonda. Zluzuj, pękła torba, Maniek porwał. Niezła forma, jak wir to wciągam. Słowa mnożą się jak stonka, w swoim domu wolność Tomka. Nie ma szans, by było po poziomkach, nie nagonka, to myśliwi. Rap mnie porwał, co się dziwisz? Kto do tego się przyczynił? Ognia na linii, żar pustyni. Za co ty mnie winisz? Tak, wygląd świni, to kamuflaż. Jestem jak Houdini, jestem z nimi. Będę M D, równym tempem, sprawy sednem, słowa biedne. Porwał cię ten przekręt, to dlatego życie jest tandetne. Ja ten system kurwa przetnę, a to będzie wieczne. Miecze obusieczne, no bo prawo średniowieczne. To porywa, ja nie dzierżę.
Rap, rap, rap mnie porwał z tym i, i,
Idę. Byle bez zahamowań, rap jak znalazł, znalazł.
Akcja to była bardziej zorganizowana. Robert D. dawno zaplanował na mnie zamach. Ta opcja jest znana, czy zabrzmiała znajomo? Ruch z ramienia M D, tyle co wiadomo. Rzekomo lubią takich, to zwykłe dzieciaki, podatne na traki. Dymek z fifaki non stop naturalnie, dlatego ten rap czasem brzmi ordynarnie. Więc fajnie się ruszasz, sunia, bioderkami kręcisz jak kołem fortuna. Będę romantyczny, porwę cię jak skuna. Tymczasem kilka słów co u nas. Nie wiem jak to jest na śniadanie gibą bit, kartka, długopis, słowa same idą. Patrzę inaczej, raczej pędzą, a ty wiesz do M D jak Akse do Kenzo.
Rap, rap, rap mnie porwał z tym i, i,
Idę. Byle bez zahamowań, rap jak znalazł, znalazł.
Gówniarz, wiesz, tak bym siebie określił. Te pierwsze treści i beat, który pieścił me uszy debesik. Ty słuchaczu sprawdź to, rap mnie opętał, więc siedzę nad kartką, ja blady jak fantom. Rap mnie porwał, wiesz, wielka korba, jak zwierzęcy folwark. Morda, nic nie gadam, początek obawy. Wiesz, kiedy pierwszy raz włożyłem słuchawy, jakoś nie mrawy, ale w to uwierzyłem, chciałem dojść do wprawy, więc to zrobiłem, track obczaiłem. Tylko jedno, beat mnie ogłuszył, a więc trafił w sedno. Kto za to ma beknąć? Do dzisiaj nie wiem, ale robię ten rap, jestem jego więźniem. Kto za to ma beknąć? Do dzisiaj nie wiem, ale robię ten rap, jestem szczęśliwym więźniem.
Porwany, gdym pierwszy wersik kreślił, defekt nie wypał na zawsze w mej pamięci. Pamiętam, jak kuku swą dupą kręcił i na unicze biedne płyty męczył. Gdyśmy nagrywali kawałek pierwszy, z rana parę głębszych i lecą wersy, młody tam węszył. Przypomniałem sobie popołudnie, Śródmieście na szkole. Tam powstał projekt i trwa do dziś, to nie tandetny pizzę.
To nie kawałki typu biały miś, więc milcz. Nie oceniaj pochopnie, to dobry rap, co dostaje dobre stopnie. Ten rap kopnie na dzień dobry wszystkich, więc posłuchajcie tego z forum dziwki. Skład M D to prawdziwki, e? To M D paru nieprzeciętnych chłopaków. I jeszcze jedno, nie było zamachu, zrozum Tomek M. To fatum, zrozum. To fatum.